Padło kiedyś hasło Krzyż Kawalerski, czyli pierwsza litera do Boga. Prosiłem Piotra, żeby w tej pięknej książce pokazał, co to znaczy, bo kilkaset kropek, tak, na jednej blasze się okazuje, że jest wiedza chyba 1000 lat, chyba więcej. Ja już powiem, że próbowałem to przegryźć, nie da się tak od razu.
Więc
Lepiej niech Piotr powie, bo będzie nam łatwiej to zgłębić. Oddaję głos.
na początku chciałem mówić o czymś innym, ale jak gdyby to, co się dzieje, <laughs> zupełnie poszło w innym kierunku. Wczoraj mówiłem, że trzeba być dumnym, że się jest Polakiem. Już wiemy dlaczego. <laughs> Ale jednocześnie chciałbym tą teorię poprzeć, bo widzieliśmy już niebo, widzieliśmy precesję, widzieliśmy kosmos, czyli właściwie cały wszechświat. I ta wiedza wszechświata nam towarzyszyła, bo my nie czujemy właśnie tych cugli, że musimy pędzić, że nam tą grzywę tam rozwiewa wiatr. Jesteśmy na co dzień, jesteśmy w przyrodzie, jesteśmy z niebem, słońcem, księżycem, z kalendarzem codziennym tak zwanym i jesteśmy Słowianami. I co dalej? No i teraz trzeba by ten czas jakoś odmierzyć w momencie, kiedy jesteśmy też rolnikami, bo przeważnie jest tak, że z tej kultury zbieracko takiej pasterskiej jest naturalnym procesem, że no, chcemy się osiedlić, zbudować jakąś siedzibę, jakiś dom. Ten dom najczęściej otaczamy czymś, czym chcemy się, że tak powiem, pożywić, czyli naszą spiżarnią, można powiedzieć. Z tego, co możemy zrobić chleb, ziołami, które możemy zebrać, miejscem, gdzie chcemy wypocząć, miejscem, gdzie chcemy się pokochać, gdzie możemy wyjść do lasu, gdzie możemy posłuchać śpiewu ptaków i wielu innych rzeczy. Do tego, żeby być w pewnym sensie dobrym rolnikiem, potrzeba nam takiego kalendarza codziennego, można powiedzieć, ale też czegoś, co by było, uświadamiało nam jakiś porządek tego świata, który nam towarzyszy na co dzień. I takim porządkiem, w pewnym sensie takim najprostszym schematem, który nam towarzyszył do tego od najstarszych jak gdyby czasów do tej pory, to był świętowid. Najbardziej nam znany to jest świętowid ze Zbrucza, 4 kierunki świata, 3 poziomy, czapeczka, 13. Święta liczba 13. Wiecie dlaczego w tym momencie tam troszkę tą trzynastkę nam odganiają, mówią, że to jest B, niedobre. Jest to święta liczba słowiańska. Następny temat na godzinę albo lepiej dwie.
Mieliśmy świątynię, mieliśmy uniwersytety na wolnym powietrzu, mamy kalendarz na wolnym powietrzu. Kalendarz na wolnym powietrzu został zobrazowany, tu będzie nie widać, ale książka będzie leżała, można sobie spojrzeć. W postaci takiego krzyża kawalerskiego, który nam towarzyszy do dzisiejszego dnia. Może to przedstawię takim najbardziej skrótowym, gdzie to laska, zabrał laskę. Mariusz, no laska była może mocniejsza. Albo inaczej, wezmę może, wiesz, mapę, to będziemy. Powiedzmy, że mamy tego świętowida. Wyobraźmy sobie, to jest świętowid. Tworzymy płaską powierzchnię, gdzie człowiek wiedzący, wiedun, wbija, pokazuje porządek świata. Do tego krąży nam właśnie słoneczko, pojawia się księżyc, słoneczko rzuca nam cień. No prosta rzecz, nie? Wyskalujemy go na jakimś okręgu albo punktami, wiemy, która jest godzina. W punkcie tej równonocy mamy dany cień, robimy krąg. Zaznaczamy, gdzie na tym kręgu jest ten punkt równonocy. Mamy najdłuższą noc. Znowu mamy następny krąg. Zaznaczamy, gdzie to jest. Mamy następną, czyli najkrótszą znowuż noc. Zaznaczamy następny punkt. Te punkty są oznaczone. Wiemy, jak to wygląda. Każdy z wioski, z osady, z najbliższego jakiegoś tam punktu, gdzie może dojść na piechotę, bo nie było jeszcze samolotów, może przyjść, popatrzeć na jaka jest godzina, w jakim punkcie my jesteśmy. Nie chcę tutaj jak gdyby Państwu, znaczy Państwu, Wam mówić, jak to wygląda, tylko przeczytam kawałek fragmentu książki, bo to jest bardzo dokładnie, precyzyjnie opisane, bo tu jest bardzo dokładna precyzja też wyliczenia czasu. I to będzie chyba najlepsze. Geniusz starożytnych Słowian powiązał to z wpływem księżyca na pogodę. Skonstruowano kalendarz słoneczno-księżycowy, w którym uwzględniono cykle księżyca i słońca, taki jak początek roku słonecznego, zrównoważenie dnia nocną, wiosenny, jesienny i najdłuższy i najkrótszy dzień. Rok słoneczny na 12 dzieliły cykle księżyca. Niestety tych 12 cykli było za mało, by wypełnić jeden rok słoneczny. Dołożono więc 11 dni świętych i uwzględniono to w budowie kalendarza. Cykl księżyca trwał 29 dni i 12 godzin. Dokładnie. To Słowianie starożytni ponad 5000 lat temu wiedzieli o tym.
Kalendarz zbudowano z dwóch cykli księżycowych, co daje równo 59 dni. Według tego podziału określono księżycowe pory roku, których nazwy zachowały się do dzisiejszego dnia w języku polskim. Zima, przedwiośnie, wiosna, lato, jesień, późna jesień. Znane nam rzeczy. Podział słoneczny dawał cztery pory roku, czyli zimę, wiosnę, lato i jesień. Cykle księżyca pokrywają się z cyklami słonecznymi co 21 lat. I teraz nawet to spostrzeżenie w konstrukcji tego kalendarza zostało uwzględnione. Według współczesnego kalendarza długość roku wynosi 365 dni i 6 godzin, czyli 365,25 w rachubie dziesiętnej. Mnożąc to przez 21 lat otrzymamy wynik 7670 dni, 25. Kalendarz słowiański mnoży pory księżyca, czyli 59 dni, przez liczbę 130 daje to wynik 7670 lat. Starożytni Słowianie pomylili się o 0,25 dnia. To chyba coś mówi o wiedzy, o tym, jak się uczyli i kim byli nasi przodkowie. Rzecz najważniejsza, o której dziś nikt nie pamięta, nasi przodkowie i to przed 3000 lat odkryli powiązanie cykli księżyca z cyklami Słońca i powiązali to z warunkami pogodowymi. I tutaj jest wiadomo, że taki smak wina dla winiarzy powtarza się co 21 lat. W przybliżeniu ten smak jest powtarzalny. Co 21 lat możemy założyć, że smak wina będzie podobny. Jeżeli to jest opisane w księgach, na przykład w wielu, u nas jest powiedzmy ta tradycja winiarska troszkę teraz zanikła, ale wraca. I wiadomo jest, że w tym momencie jest to w pewnym sensie troszkę przewidywalne. Troszeczkę jesteśmy w stanie wybiec do przodu. Mało tego, starożytni rolnicy przestrzegali okresów siania, oczywiście zboża, sadzenia ziemniaków i warzyw, uwzględniając fazy księżyca. Dzisiaj ta moda powraca, bo widać, że to daje efekty lepsze niż stosowanie sztucznych nawozów i tak jak mi się chce, wyjdę na pole, bo to jeżeli ktoś zbiera właśnie zioła, to widzi, że zioło dane zakwita w danym momencie i ono kwitnie ileś dni. I na to taki mamy czas. Tyle mamy po prostu możliwości, ile nam to zakwitnięcie daje tego czasu. Więc precyzyjne też określenie w rolnictwie, w zbieractwie danego momentu, żeby skorzystać do tego, żeby można zebrać było odpowiednie zioło.
Żeby zobaczyć też, jak to zioło będzie działało, jak oddziaływuje na nas. To też my, określając się w tej czasoprzestrzeni, jeżeli zmienimy ten punkt właśnie też patrzenia nie na to, że my jesteśmy i nas ten czas dzisiaj, jutro, wczoraj było, gdzieś będziemy się przesuwać, jak to się mówi, po kolei takimi kroczkami, nie zauważymy tego. Natomiast jeżeli spojrzymy to właśnie z góry, tak osiowo na to wszystko, to nagle będziemy widzieli, że czujemy, dzisiaj jest czas na to, żeby coś tam zrobić. Patrząc się na to, co nas otacza, jesteśmy w stanie wyczuć, co się dzieje. I to jest bardzo ważne, żeby wrócić do tego czucia. Wracam teraz do tego osławionego krzyża kawalerskiego. Rozpracował to Winicjusz w ten sposób, że ten krzyż zawierał bardzo dokładne informacje. Należało je jedynie rozczytać i miesiąc księżycowy składa się z 29 dni i 12 godzin. Po złożeniu dwóch miesięcy księżycowych właśnie daje to liczbę 59. I wtedy właśnie te cierpliwie wypunktowane te kropeczki tworzą coś takiego, że pierwszy tydzień miesiąca, czyli pierwsza faza księżyca miała wtedy 1 plus 8, czyli 9 dni, reszta po 7. Drugi miesiąc zaczynał się od tygodnia 1 plus 7 równa się 8, a reszta 1 plus 6. I skoro to był taki ważny szczegół, to właśnie można było to umieścić to w formie tych takich guzków i tworzyć te guzki, układając właśnie i czytając, tworzą dokładnie krzyż kawalerski. Z tego spuścizną jest nasz medal, taki tam order, który nie wiadomo z czego pochodzi, ale wiadomo dokładnie. Pojedyncze właśnie takie kreseczki uznane zostały za jedynki. Owy guz i te trzy kręgi, o których mówiłem, które wyznaczają określone te kardynalne punkty, które są bardzo ważne przy sile, tworzą razem, czyli guz to jest liczba 100, każdy krąg to jest 10. Razem tworzy ważną liczbę 130. Po pomnożeniu tego przez liczbę dni, czyli 59, otrzymamy 7650. I to się zamyka w całość. Jeżeli nauczymy się tego, mam w ogóle teraz taką bardzo dużą myśl, żeby przez ten rok może popracować i właśnie stworzyć taki kalendarz, żeby to pokazać po prostu na jakimś modelu, bo trudno liczbami operując zobaczyć to, bo to jest wiedza, która do nas wraca z jakiegoś zakrytego <laughs> może woalem starożytnego artefaktu, natomiast ona jest tak precyzyjna, że właściwie dzisiaj, mając atomowe zegary, no 0,25 dnia to nie jest bardzo dużo przy rachubie 365 dni, a może w ogóle bardzo, a może się okazać, że ta rachuba może być odbierana bardziej naturalnie niż nasza ta taka szczegółowa, która gdzieś tam została wytyczona jakimiś może sztucznymi troszeczkę, tym bardziej, że fizyka kwantowa co do stałych, tak zwanych fizycznych, odnosi się coraz bardziej krytycznie, że te stałe fizyczne nie do końca są takie stałymi fizycznymi, że one wcale może są nie takie do końca, W Afryce może troszeczkę inaczej być, u nas troszeczkę ten kilogram nawet może być inaczej, więc to są wszystko założenia. Jeżeli bierzemy tylko założenia, no to w tym momencie możemy się troszkę pomylić. No więc jeżeli to zrobimy ten zapis astronomicznych właśnie takich obserwacji, to dla Winicjusza właśnie stało się wszystko proste. Teraz wystarczyło policzyć dni przesileń Słońca i zrównania dnia z nocą, by ustalić ważne punkty w naszym kalendarzu. Rok rozpoczyna się 25 grudnia. Liczenie rozpoczynamy od środkowej kreseczki prawego ramienia i liczymy prawoskrętnie. Po 83 dniach rozpoczynamy jeden obrót 59 plus 24, czyli mamy zrównanie dnia z nocą. Wskazuje to na punkt wytłoczony pomiędzy dolnym a lewym ramieniem krzyża. Wypadałoby stworzyć może model. Nie wiem, czy Was zanudzać tymi wyliczeniami. Myślę, że w takich spotkań może będzie więcej. Jeżeli taki model się uda stworzyć, to będzie można zobaczyć precyzyjnie, gdzie człowiek ten wiedzący, czy tam powiedzmy, może jakiś kapłan, może ktoś, kto wiedzący, wiedun, po prostu szedł, postawił dzisiaj kamyczek w punkcie krzyża. Jesteśmy tu. Taką mamy datę, taki mamy czas, to się dzieje. Taki mamy porządek świata. Tak się określamy w relacji z przyrodą. Tworzymy jedno. I w tym momencie no, życie staje się prostsze, a wydaje mi się, że im bardziej będziemy zmierzać do prostoty naszego życia, tym pewne rzeczy będą łatwiejsze, bo każda rzecz systemowa wymaga od nas takiego podejścia troszeczkę z jednej strony naukowego i ja teraz zmieniłem słowo wiedza na wieda, bo wiedza pokazuje nam coś innego. Wiedza nam pokazuje coś, co mieści się między tu i tu, tą przestrzenią, która pulsuje między sercem i umysłem. Natomiast sama wiedza została wtłoczona tylko wyłącznie do umysłu. O tym też mówił właśnie Tadeusz, że trzeba zmienić punkt patrzenia, punkt siedzenia czy spojrzenia na wiele rzeczy i wtedy też inaczej odbieramy, inaczej patrzymy. Czyli jeżeli zmienimy naszą wiedzę na wiedę, zaczynamy patrzeć sercem, zaczynamy czuć. Wtedy będziemy podchodzić też do przyrody na zasadzie nie dlaczego dana roślina czy dany kamień to sobą reprezentuje, czy to jest granit, czy to jest wrotycz, czy szałwia, tylko będziemy czuli, no to mi jest potrzebne dzisiaj, a może i jutro. Skoro to rośnie gdzieś tam blisko i ten chwast do mnie mówi, to znaczy, że jest mi potrzebny. I wtedy czujemy, że pewne rzeczy oddziaływują na nas, a my na te rzeczy też. A o tym dokładnie już teraz fizyka kwantowa powiedziała, że Obserwujemy, coś jest obserwowane, a to, co jest obserwowane, to tak patrzy się na to, co jest dla tego obserwatora, trochę się dostosowuje. W tym momencie, jeżeli nasze myśli to są te właśnie takie cząsteczki elementarne, które tworzymy głosem, wypowiadamy, czyli dźwięk i światłość, czyli energię w to wkładamy, to wygląda na to, że możemy tworzyć rzeczywistość. I wtedy te takie zwane czary mary, pałeczki, inne rzeczy, to będzie normalna rzeczywistość nasza codzienna.
Normalna.
Czego nam życzę? A przodkowie to wiedzieli i umieli.
Dziękuję pięknie.
W ogródeczku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Marysiu, kto cię omamił?
Jasinkowe oczka, jasinkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasinkowe oczka, jasinkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały.
W moim ogródeczku rośnie jagoda. Powiedz mi, Marysiu, czy byłaś młoda?
Ja, że była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. Ja, że była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój.
W moim ogródeczku rośnie lelia. Powiedz mi, Marysiu, czy będziesz moja?
Skądże ją mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ją mam wiedzieć, czy mnie mama do. Skądże ją mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ją mam wiedzieć, czy mnie mama do.
W moim ogródeczku rośnie różyczka. Dachuj mi, Marysiu, mego kunicka.
Nie chcę napoje.